Nawet sobie nie wyobrażacie, jak łatwo w Polsce zalegalizować samowolę budowlaną. Oczywiście musi zostać spełniony jeden warunek, o którym zaraz Wam opowiem. W praktyce często zdarza się, że chcecie kupić budynek lub go sprzedać, a tymczasem okazuje się, że tego budynku nie ma na mapach i nie ma do niego dokumentów. W takim przypadku najlepiej zorientować się, jak najszybciej zalegalizować ten budynek. Tutaj uwaga, chwalimy ustawę, ponieważ ustawa Prawo budowlane mówi o tym, że jeżeli ten budynek został wybudowany minimum 20 lat temu, to możecie skorzystać z tak zwanej uproszczonej procedury legalizacyjnej. Ba, procedowana jest teraz ustawa deregulacyjna, która ten okres czasu może nawet zmniejszyć do lat 10. Jaka jest przewaga tej procedury? Przede wszystkim jest bardzo pragmatyczna, ponieważ jeżeli spełniacie ten warunek dotyczący wieku budynku, to możecie skorzystać z tego dobrodziejstwa pod warunkiem uzyskania ekspertyzy technicznej osoby uprawnionej do sporządzenia tego typu dokumentów, która stwierdzi, że budynek ten może być bezpiecznie użytkowany, a jego stan techniczny nie zagraża ani zdrowiu, ani życiu. Czyli w zasadzie to minimum. Nie musicie więc przedstawiać dokumentu o tym, że budynek ten na przykład spełnia warunki, jakie dla budynków o tym przeznaczeniu przewiduje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. A często to właśnie ten warunek powodował, że tych samowoli nie dało się legalizować. Zamiast zatem przejmować tym wszystkim, po prostu zalegalizujcie swoją samowolę, a jeżeli potrzebujecie mojego wsparcia, zapraszam do kontaktu.